Środowiskowa Spartakiada Sportowa to jest już 24. takie wydarzenie na terenie naszego województwa. Co roku ta spartakiada odbywa się w innym miejscu. W tamtym roku miała miejsce w Jaśle. W tym roku 24. Spartakiada Sportowa Środowiskowej Pomocy ma miejsce tutaj u nas w Woliczce, w Świlczy.
Świlcza jest dzisiaj sercem województwa podkarpackiego z wyjątkowych względów. Gościmy wspaniałych zawodników, uczestników środowiskowych domów samopomocy z terenu całego województwa podkarpackiego.
I dzisiaj mamy tutaj 70 ośrodków, prawie 700 osób, w tym prawie 300 osób z niepełnosprawnościami, które biorą udział w czterech konkurencjach z podziałem na kobiety i na mężczyźni.
Całe życie uprawiam jakiś sport, no, w koszykówkę głównie grałem praktycznie od najmłodszych lat. Na rowerze dużo jeżdżę.
Lubię pływać na basenie, gry sportowe, lubię grać w piłkę nożną, hokeja.
Lata płyną i człowiek nie młodnieje, więc sport jest ważny dla zdrowia i poczucia jakby takiego wewnętrznej stabilizacji.
Jest to impreza sportowa, ale tak naprawdę jest to impreza, która pozwoli na to, że środowiska lokalne integrują się. Jest to czas spotkań i rozmów wielu osób, kierownictwa, zarządów, wójtów czy burmistrzów, wspaniałych zaproszonych gości.
Można się spotkać ze znajomymi z innych ŚDS-ów, to przy okazji tych zawodów można podziwiać bardzo ładny obiekt w Świlczy i generalnie miło spędzić dzień.
Miło nam gościć dzisiaj na naszym obiekcie osoby niepełnosprawne, które biorą udział w Spartakiadzie. Jest to nasz drugi rok działalności. W tym roku w listopadzie będzie druga rocznica otwarcia naszego obiektu. Z tego powodu odbędzie się rocznicowe wydarzenie. Będzie to turniej Joma Cup, na którym będziemy gościć drużyny z Ekstraklasy, drużyny z zagranicy, na który już serdecznie zapraszamy.
Jak ważne jest to dla nas, pokazują to liczby, że w dzisiejszą organizację włączyło się wiele instytucji. Gminne Centrum Kultury, Środowiskowy Dom Samopomocy w Woliczce, wolontariusze ze szkół podstawowych z terenu gminy Świlcza, nauczyciele.
Jesteśmy tu, aby pomagać ludziom i no po prostu mamy takie powołanie. Trudne jest to, że każdy człowiek jest inny i nie wiadomo, jak się zachowa ze swoimi problemami, ale staramy się pomagać i tłumaczyć na spokojnie.
To są w miarę proste konkurencje, żeby te osoby z niepełnosprawnościami sprostały wymaganiom, regulaminowi. Jest to strzał na bramkę, jest to rzut do kosza, jest to strzał na bramkę unihokeja, jest to rzut woreczkiem do celu. Konkurencja grupowa to jest taki slalom tor przeszkód.
My akurat jako reprezentanci Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Leżajsku, jako prekursorzy speedballa, bo tak się właśnie nazywa ta gra, Pokazujemy właśnie i prezentujemy, zachęcamy do tego, żeby spróbowali uczestnicy dzisiejszej Spartakiady właśnie tego sportu rakietowego, gdzie gra się również dwoma rękami. Jest to jedyny sport na świecie, gdzie gra się obiema rękami, trzymając w nich rakiety, a jakby taką innowacyjnością jest to, że piłeczka nie jest wolna, piłeczka jest na uwięzi.
Każdy ośrodek, który bierze udział, nie wyjedzie stąd z pustymi rękami. Każdy uczestnik dostanie medal, każdy uczestnik dostanie upominek, na który składają się gadżety, na które składają się słodycze. Oprócz tego uczestnicy, którzy wygrają w konkurencjach, dostają dyplom, dostają i dodatkowy prezent za zwycięstwo, dostają medal. Środowiskowe domy samopomocy wyjeżdżają stąd z takim upominkiem przygotowanym w pracowni ceramicznej w Środowiskowym Domu Samopomocy i wyjeżdżają stąd z pucharem, z dyplomem za udział.
Szeroki spektrum osób, które swoją pracą pokazało, że my jako gmina Świlcza jesteśmy w stanie zrobić imprezę na naprawdę wysokim poziomie i bardzo się cieszymy z tych pierwszych opinii, które do nas spływają, że jest to bardzo wysoko podniesiona poprzeczka dla kolejnych organizatorów tej Spartakiady.